Witam serdecznie, kochani, Natural Fit Passion. Dzisiaj taki krótki instruktażowy filmik na e, temat siły, siły takiej funkcjonalnej z wykorzystaniem masy ciała. E, pompki na jednej ręce, e, popularne, popularne bardzo ćwiczenie, ale często bagatelizowane i niestety dużo, dużo błędów popełnia się podczas te, e, wykonywania e, tych właśnie e, ćwiczeń. Jest to ćwiczenie bardzo e, fajne, jeżeli chodzi o kształtowanie górnej części ciała, e, ćwiczeń mięśni ramion, ćwiczeń mięśni brzucha, e, ramiona, ale musimy pamiętać o bardzo dobrej technice. Najpierw zaprezentuję e, pompkę i później ją szybciutko objaśnię i powiem, jak wygląda progresja, co możemy robić, aby opanować w miarę dobrze ćwiczenie właśnie pompki na jednej ręce. Więc tak, zaczniemy od pompki. Ręce szeroko, czyli mocno zakotwiczam, szeroko e, nogi i staram się bezpośrednio schodzić w dół i bezpośrednio idziemy w górę. Tak samo na drugą rączkę. Tak wygląda prawidłowo, w miarę prawidłowo wykonana pompka na jednej ręce. Jak zauważyliście, palce nie kładę stopy w ten sposób, nie przekrzywiam tułowia, jestem w płaszczyźnie czołowej i teraz progresja, moi kochani. Więc tak, biorę sobie taką piłeczkę, kładę piłeczkę, rękę w podporze i wykonuję nogi złączone, pompki właśnie z dźwignią. Przechodzę na drugą stronę, również pozycja dźwignia i wykonuję pompki dźwignią. Musimy pamiętać o mocnym spięciu naszych mięśni core, o minimalizacji ruszania biodrami i o jak najmniejszym przekrzywianiu tułowia. Drugą taką progresją, którą możemy wykonywać, jest delikatne odciążanie drugiej ręki, czyli pompki z przechodzeniem, czyli archery, czyli przejście z jednej na drugą. Tutaj robimy, że będę opierał się tylko na dwóch palcach. Oczywiście ręka jak najdalej. I na drugą stronę tak samo.
Tak wygląda y, progresja. Oczywiście możemy wykonywać to w ten sposób, że wykonujemy pompki z przejściem, czyli jedną rękę odkręcamy w ten sposób. Na początku robimy to w ten sposób, że ręka jest w miarę blisko. Z biegiem czasu odsuwamy rękę, aby ta dźwignia była jak najmniejsza. I tak samo na drugą stronę, ręka daleko, tutaj ręka z przodu, hop. I oczywiście pamiętamy o izometrycznych pompkach, czyli przejście, kiedy już dochodzimy, schodzimy tak zwane izometryczne pompki, czyli schodzimy w dół i wygląda to w ten sposób, wolne i wychodzimy do góry. I druga strona tak samo, opieramy się ładnie, wolno schodzimy i wychodzimy na dwóch rękach. No i kochani, tak wygląda progresja i uskutecznianie treningu pompki na jednej ręce. Bardzo skuteczny trening, ale pamiętamy o technice i o maksymalizacji napięciowym, używaniu jak najwięcej ilości mięśni, wtedy nasz skurcz jest większy. Pozdrawiam serdecznie, dużo zdrówka, życzę Natural Fit Passion. Pa!